Dzisiaj zagramy sobie w gierkę, w której naszym zadaniem jest wystrzelenie się z procy i musimy dolecieć jak najdalej, prawdopodobnie na księżyc. Zobaczmy, gdzie uda nam się dolecieć. No, chyba nigdzie nam się nie udało dolecieć, w ogóle nawet nie wiem, czy mnie wystrzeliło. Zobaczmy jeszcze raz, cyk, no i gdzie polecę? Halo, no nie latam za daleko, dosłownie na samym starcie wypadam. Musimy to na pewno zmienić, musimy sobie tutaj więcej jakby tych rzeczy pozbierać, żebyśmy dolecieli na księżyc, bo chyba takie jest zadanie nasze. Chociaż w sumie jesteśmy w kosmosie, to nie wiem, gdzie musimy dolecieć, ale na pewno za to tutaj jakby pole dziwne musimy dolecieć, tylko musimy sobie na pewno tutaj te rzeczy pozbierać i czy tu w ogóle są jakieś pety, czy coś takiego, żebyśmy, nie wiem, większą moc mieli. Tu są chyba jakieś jajka właśnie. I zobaczmy, za co są te jajka. Za stoka czegoś. Nie wiem, czy za stoka tych jakby piorunów, czy coś, czy może tutaj? Chyba bardziej za sto tysięcy jakby tych cegieł, tak mi się wydaje. Tutaj w ogóle mam jakieś questy. Nie wiem, nie wiem jak się robi te questy, mniejsza w to, dobra. Musimy na pewno więcej uzbierać tych wszystkich rzeczy i zobaczmy, czy jeszcze tutaj coś jest. Tu jest też jakiś dziwny przedmiot, czy tu w ogóle my się, możemy się wystrzelić? No tutaj dostajemy więcej jakby tych cegieł i mamy lepszy dystans, a więc chyba lepiej tutaj latać, tak mi się wydaje. Polećmy sobie jeszcze raz, cyk, no i pięć tysięcy osiemset. Chociaż to może większy dystans mamy dlatego, że po prostu uzbierałem już sobie trochę tych tutaj jakby piorunów. I tu jeszcze mamy jakieś Power Arcade, czyli tutaj możemy sobie moc naszą zwiększyć. Za co? Za co to moc się zwiększa? Za te pioruny, za sto osiemnaście piorunów. Albo tyle dostaniemy jakby tutaj tych piorunów, jak sobie to przerobimy, zobaczmy. Dokładnie tak to działa. Dobra, czyli musimy tutaj jakby po prostu wystrzeliwywać się co chwilę, no i za to dostajemy po prostu moc. Dobra, i teraz jeszcze raz się wystrzelmy. Cyk, i teraz latamy dalej. Dobra, teraz dostaliśmy siedemnaście i pół tysiąca jakby tych tutaj cegieł, a więc dobra, w taki sposób to działa, czyli musimy mieć te pioruny, żeby sobie pet jakieś odblokować ewentualnie. Dobra, teraz osiemnaście tysięcy, dobra, to uzbierajmy tak stówkę i przeróbmy sobie to, zobaczymy, ile za to dostaniemy, jakby tej mocy, no bo to prawdopodobnie pozwoli nam dolecieć już tutaj jakby za to pole dziwne, już prawie w sumie tam dolatujemy. Dobra, jeszcze dwa skoki i zobaczymy, ile będziemy mieć tego. Na pewno już wtedy będziemy mogli tam się wystrzelić gdzieś dalej, no dawaj, już prawie nawet bez tego latamy, bez przerabiania tego. Dobra, jeszcze raz i zobaczymy, gdzie uda nam się dolecieć. Cyk. No i dobra, i no, no nie, no prawie było. Dobra, ale teraz przeróbmy sobie te sto tysięcy tych e, cegieł i dostaniemy trzysta trzydzieści cztery mocy. Dobra, i teraz mamy już sześćset dziesięć mocy, chociaż w sumie powiem wam, że tutaj musimy mieć sto koła tych cegieł, żeby to otworzyć. Na stówę tutaj trzeba mieć sto koła cegieł, żeby to otworzyć. Dobra, jeszcze raz się wystrzelmy i teraz już powinniśmy na luzie wylecieć za to, no wylatujemy za to, no i tutaj tam dalej jeszcze musimy polecieć. Dobra, to w sumie jeszcze jeden skok muszę wykonać i będziemy już mieć to nasze pierwsze nubskie jajko. Jestem ciekawy w sumie, co te jajka będą dawać w ogóle. Dobra, cyk, dawaj. No i dobra, jeszcze jeden skok i już będziemy mieć na nubskie jajko. Dobra, dawaj, cyk, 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 no leć, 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 leć. Dobra, i teraz mamy czterdzieści osiem tysięcy i musimy sobie otworzyć to jajko. A to ile kosztuje? To dwieście tysięcy, dobra, to na razie to nubskie sobie otwórzmy. No i wyleciał nam jakiś taki pet. Ile tu petów w ogóle można mieć? On nam daje chyba jeden procent mocy. Można mieć trzy pety założone. No dobra, no to w sumie nie są złe takie pety. Ale jakby to na przykład tutaj wygląda, jakbyśmy się tutaj wystrzelili, bo tutaj tylko trasa jest na początku. Cyk, aha, i tutaj w ogóle w kosmos lecimy, ale jakby długość jest ta sama, tylko po prostu trasy są inne. Ale tutaj chyba wolę właśnie polecieć, żebyśmy widzieli, gdzie dokładnie lecimy. Dobra, dawaj jeszcze raz, cyk, i gdzie dolecimy? pięćdziesiąt tysięcy, no to jakby nie jest jakoś super dużo. I ten pet nam mnożnik daje, bo wcześniej dostawaliśmy jeden jakby, a teraz dostajemy razy jeden przecinek jeden. Tutaj mamy pet multiplier.
To w taki sposób to działa. Dobra, ale mamy już dwieście koła, więc mamy już na kolejne jajko. Tutaj to basicowe, możemy sobie to otworzyć. No i niestety znowu jakiś słaby nam wyleciał. I on nam mnoży razy jeden przecinek dwa moc naszą. No to też sobie go oczywiście zakładamy i jeszcze jedno musimy sobie ogarnąć. Ciekawe, czy w tej gierce jakieś kody są, ale po interfejsie widzę, że raczej nie będzie tutaj kodów. No nie, tutaj są tylko Game Pass. To Game Passy mnie na razie nie interesują. Dobra, uzbieram tak w sumie, nie wiem, z trzysta tysięcy tej mocy. Przerobimy to tutaj sobie w tej maszynce i zobaczymy, gdzie wtedy uda nam się dolecieć. I tutaj w sumie jednej rzeczy nie zauważyłem. Tu są chyba jakieś rebirfy. pięćset mocy mamy jednego rebirfa i co nam rebirfy w ogóle dają? No tutaj nic nie pokazuje, żebyśmy coś stracili, a więc dobra, przeróbmy sobie w sumie tą moc. Mamy już tysiąc mocy, zobaczymy, gdzie dolecimy i robimy tego rebirfa, bo ten rebirf w sumie może nam jakieś mnożniki dawać i wtedy jeszcze szybciej będziemy progresować. Tak mi się wydaje, ale dobra, zobaczmy, gdzie dolecimy. No teraz rekord na pewno będzie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy odległości. No dobra, no to w sumie sporo i sto dwadzieścia tysięcy jakby już cegieł dostaliśmy naraz, ale zróbmy rebirfa. No i rebirf nam, aha, dobra, to tylko nam tutaj moc zabiera. I zobaczmy teraz, czy jakieś mnożniki większe będziemy mieć po prostu, jak ten wystrzał się skończy, nam się powinno coś pokazać, czy mamy więcej, czy mniej. I tutaj mamy rebirth multiplier. Aha, dobra, to rebirfy działają podobnie jak pety, też nam mnożą razy zero przecinek jeden. Dobra, ile kosztuje kolejne? pięćset tysięcy. Dobra, to teraz zbieramy na to za pięćset tysięcy. Szkoda, że tu w sumie nie ma jakby automatycznego wyskoku, byśmy mogli sobie przewkować tutaj trochę i bym dużo więcej tego wszystkiego uzbierał. Dobra, ale wystrzelmy się, cyk, no i mamy mniejszą odległość, sześćdziesiąt tysięcy? Czemu tak mało? A dobra, bo tutaj moc sobie zresetowałem, zapomniałem o tym. Dobra, ostatnie skoki będziemy już mieć pięćset koła. Cyk, no i mamy pięćset koła tutaj jakby tych cegieł, a więc teraz możemy sobie kupić tutaj trzecie jajko i wyleciało nam coś takiego. Chyba same najgorsze pety nam lecą, ale przynajmniej ten ma większy mnożnik. Nie, może pozbieram sobie jeszcze tutaj jakby te wszystkie rzeczy. Tutaj też w ogóle jakieś dziwne mamy pole. Tutaj to w ogóle zobaczcie, gdzie ja latam. Ja tutaj nawet praktycznie nie wystrzeliwuję się z tego. Nie, tutaj jakieś minusowe coś jest. Jeszcze raz tutaj spróbujmy. Jakby odległość jest ta sama, dostajemy tyle samo cegieł, ale zobaczcie, że prawie w ogóle nie latamy. Dobra, teraz zbieram znowu do pięciuset tysięcy tych cegieł i sobie przerobimy tutaj wszystko w tej maszynce. Albo w sumie zróbmy to tak. Przeróbmy to sobie, teraz robimy rebirfa i wracam do tego samego punktu, w którym byłem wcześniej, czyli do tego tysiąca pięciuset mocy. Dobra, i teraz na stówek przerobimy sobie już te cegły w maszynce, będziemy mieć tą moc, którą wcześniej mieliśmy, mamy dwa tysiące mocy nawet, a więc teraz już prawdopodobnie pobijemy rekord odległości. Zobaczmy, gdzie uda nam się dolecieć. Cyk, no całkiem daleko, całkiem daleko, będzie grubo powyżej stu tysięcy. Ile w ogóle top jeden ma ciekawe? Tutaj powinno się pokazywać. Chyba trzysta cztery tysiące odległości ma, tak mi się wydaje. Nie, tutaj się pokazuje. sześćset czterdzieści sześć tysięcy odległości ma top jeden. Musimy spróbować go pobić. Ale zobaczmy, ile kosztuje w takim razie kolejne jajko. Milion? Dokładnie tak, milion kosztuje. Dobra, to musimy zdobyć milion cegieł. W ogóle ile za jeden taki skok dostajemy? Nie spojrzałem nawet. Powinniśmy chyba całkiem sporo dostawać. No, dużo dostajemy. dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Dobra, to jeszcze tylko dwa skoki będę musiał wykonać i mamy już ten milion i będziemy mieć na to jajko. Postaram się tak z dwa miliony uzbierać i wtedy przerobimy sobie dopiero to na moc. Bo teraz na kolejnego rebirfa dwa koła potrzebujemy, ale nie wiem, czy mi się chce robić tego rebirfa teraz. Chociaż w sumie za chwilę sobie go zrobimy, bo to tak naprawdę tylko tracimy ilość mocy, która jest potrzebna do rebirfa.
Dobra, ale mamy już tutaj milion na to jajko, a więc otwórzmy sobie oczywiście to jajko i zobaczmy, co nam wyleci. Jakiś norm mi, mi wyleciał, jakiś taki słaby niestety nam wyleciał. Dobra, ale i tak będzie moim najlepszym petem. Zdejmijmy sobie, a w sumie to sprzedajmy tego i załóżmy sobie tego. Dobra, i teraz zbieram dwa miliony cegieł, żebyśmy mogli sobie to przerobić i zobaczymy, jak wtedy daleko uda nam się dolecieć. Dobra, i mamy już dwa miliony cegieł, a więc przeróbmy to wszystko. tysiąc pięćset mocy dostaniemy, a więc mamy prawie dwa razy tyle, co wcześniej. Dobra, i zobaczmy, gdzie z taką mocą uda nam się dolecieć. Na pewno będzie rekord, no ale jak daleko polecimy? Do top jeden, teraz jakiś gościu milion ma, no to dobra, do top jeden jeszcze więcej nam brakuje. dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące odległości mamy. I jakiś update w gierce jest, może coś ciekawego dodadzą, a więc ze dwóch na chwilę. No i w sumie to chyba nic się nie zmieniło, jakiś tylko taki reset był, po prostu coś tam pewnie poprawiali, ale zobaczmy, ile teraz kolejne jajko kosztuje. Wcześniej otwieraliśmy za milion, teraz tutaj to jest za pięć milionów, później jest za bilion, no to to już jest gigantyczny przeskok. Tu macie pięć milionów, a tu macie bilion. Powalony przeskok i tutaj pewnie za sto bilionów. No to ciekawie, ciekawie, dobra. Mam nadzieję, że na jakieś jeszcze uda nam się uzbierać i tutaj w ogóle coś też mamy. A nie, tu są Game Passy. Myślałem, że może jakieś, nie wiem, trailsy czy coś takiego. Dobra, no to teraz musimy zbierać dalej. Zobaczmy, gdzie teraz w ogóle nam się uda dolecieć z tym, co mamy i zbieramy jakąś większą ilość. Musimy w sumie pięć milionów uzbierać teraz i otworzymy sobie jedno jajko wtedy. Za jeden skok dostajemy już jakby sześćset tysięcy, a więc no w sumie dużo, czyli muszę jeszcze wykonać jakieś, nie wiem, osiem skoków i będziemy mieć już na to jedno jajko. W sumie jakby się nam udało na trzy takie uzbierać i jeszcze później rebirfa zrobić, no to to już byłby w sumie duży sukces tak naprawdę. I wtedy może polecielibyśmy na jakąś taką gigantyczną odległość, no bo na razie, chociaż powiem wam, że już jestem top jeden na tym serwerze, mam dwa miliony odległości, w jaki sposób? Ja nigdy na taką odległość nie doleciałem, to jakoś dziwnie pokazuje tutaj. A nie, bo to pokazuje ilość jakby tych cegieł, jaką macie. No dobra, no to trzy miliony to mam rzeczywiście. Dobra, jeszcze muszę zrobić jakieś trzy skoki i będziemy już mieć oczywiście na kolejnego peta. Dobra, i ostatni skok przeznaczenia i będziemy już mieć pięć milionów na tego peta. Mam nadzieję, że on już będzie więcej dawać i że w końcu wyleci nam coś lepszego niż jakieś, nie wiem, basiki najgorsze. Dobra, tutaj za pięć milionów sobie otwieramy i w końcu jakiś good nam wyleci, jakieś U F O z pikuła. Dobra, zobaczmy, jaki był procent na tego U F O z pikuła. Ciężko powiedzieć, który to był ten U F O z pikuła. To jest taki, taki z kolcami, no to to jest ten. No to szesnaście procent na niego, bo to jakiś dobry nam wyleciał. Ale no i tak jakoś super dużo nie daje, ale możemy sobie zdjąć na pewno tego. No i założyć tego U F O z pikuła. Dobra, i zobaczmy, ile teraz dostaniemy za taki jeden skok, bo ten pecik już nam nawet sporo mnoży w sumie. Cyk, siedemset tysięcy, no dobra, no to trochę dostajemy. Dobra, teraz zbieram znowu pięć milionów i przerobimy sobie to tutaj i zobaczymy, jak wtedy daleko uda nam się dolecieć. Dobra, i mamy prawie pięć milionów, zobaczmy, ile za to będzie mieć mocy, prawie dwa razy tyle. Dobra, teraz mamy już sześć koła. Dobra, to zobaczmy, gdzie teraz uda nam się poleci i może w sumie rebirfa sobie zrobimy. Bo jakby no, nic w sobie nie stracimy, dalej będę miał tyle samo, co miałem wcześniej, bo teraz dopiero te dwa tysiące zdobyłem. Teraz latamy na odległość czterysta sześćdziesiąt cztery tysięcy i teraz milion dostajemy już na raz. To dziesięć skoków i mamy na dwa jajka. Dobra, to robię jeszcze dziewięć sko- skoków w sumie i będziemy mieć na dwa kolejne jajka i dopiero wtedy zajmiemy się rebirthem. Dobra, ostatni skok i mamy już chyba dziesięć milionów. No, dokładnie tak, mamy dziesięć milionów. Myślałem, że zabraknie. Dobra, czyli mamy tutaj na te dwa jajka jakieś znowu U F O nam wyleciało, ale tu są chyba same U F O. Dobra, czy tu jest jakiś przycisk Equip Best? Hmm, chyba takiego nie ma. Dobra, ale musimy zdjąć sobie Tutaj tego na pewno, tego, no i tutaj te pozakładać. Dobra, i teraz mamy już maksymalny mnożnik. Dobra, teraz znowu do dziesięciu milionów zbieram i przerobimy to sobie, zobaczymy, jak daleko wtedy dolecimy. Tylko zobaczmy, ile teraz w ogóle siana dostaniemy za taki jeden skok z tymi petami, które teraz mam. Powinniśmy trochę więcej dostać, no milion dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Dobra, to zbieram do dziesięciu milionów. Dobra, mamy nawet trochę więcej, mamy czternaście milionów. Zobaczmy, gdzie uda nam się dolecieć za taką ilość. Mamy już dziesięć tysięcy moca, więc dużo. Chyba najwięcej na serwerze ma, tak mi się wydaje. Tutaj jakiś gościu ma trzynaście, dobra, no to ktoś ma więcej, ktoś ma dwadzieścia pięć, no dobra, no to żartowałem, jednak nie jestem najlepszy, ale i tak latamy już mega daleko, mamy siedemset sześćdziesiąt tysięcy odległości i zarabiamy dwa miliony, ale dalej będzie już ciężko progresować, a więc w tym filmie to będzie na tyle i do następnego.